Siemanko.
Hej.
Ładna sowa? Kiedyś się z niej śmiałaś i mnie potem skipnęłaś. Pamiętam.
Kurde, ty mnie pamiętasz? Już tygodnia przeszło.
Pamiętam. Słuchaj no. Ja nie zapominam takich rzeczy. Ty! Co ty pokazujesz? Bez kitu, ja się wystraszyłem już, ty.
<laughs> Co się dzieje?
Bo tak się rozsunęłaś, ja się wystraszyłem, wiesz, ja, ja młody jestem, osiemnaście mam, ale wiesz, ja mam osiemnaście lat, ale takie rzeczy to nie mogę oglądać. Mm.
Serio?
No, moja sowa jest, patrz, on ma trzy miesiące, nie patrz. No.
<laughs>
Mm. Powiem ci, że ładna, dobra, możesz spojrzeć, w sumie, bo ładna pani jest. To jest Adam Zakolak, patrz, jakie ma zakola. No.
No jak tam? Co robisz?
Co robię? Siedzę na dupie. Nikt tu... Popatrzaj. Siedzę na streamie, nikt tutaj nie ginie i na moment podrywam świnię, o. No. A co tam u ciebie?
Co, jutro do szkoły?
<laughs> Do szkoły, jak ja do szkoły już nie chodzę.
<laughs>
Bo mam ferie.
Serio?
No.
Pękają butelki, ja biorę ci.